Siemaneczko wszystkim, z tej strony Miru Predator i mamy tutaj drugie wyzwanie, zadanie poboczne od pana Curtisa, jak już znalazł się w domu Emmy. Tak więc co tam chcesz, kolego?
Hey, Curtis. How you finding your new home?
Company's a marked improvement here. That's for damn sure. Just a pity that the tasteful Miss John left the stocking of the liquor cabinet to her tasteless hound of a husband. Ha ha ha!
You know, I'm out there fighting zombies and wading through sewage and God knows what. I think you can cope with cheap drink.
Why settle for less, I say? These good people welcome me into their home. They deserve the best. <laughs> And I happen to know that slacker up the hill was holding on to some vintage ard-killing whiskey as an investment. And when those internet kids moved in, I gave them a bottle of Maison Saint-Vivant that's older than they are. <laughs> If only some kind soul would help an old man out, I could raise everyone's spirits.
Oh, yeah, sure. Let me get right on that. As soon as I've saved the world.
Ha ha ha! Get me those drinks, and I swear to you, I'll make it worth your time. I've got something special that'll make those mealy-mouthed undead bastards slither back into their graves.
For real? All right, you twisted my arm. I'll get the booze.
I knew I could rely on you, kid. Godspeed.
Tak więc to jest nowe zadanie poboczne, nazywa się Luksusy i oczywiście śledzimy nasze zadanie poboczne Luksusy. Curtis chce napić się wina dobrego rocznika, przeszukaj kozi róg,
Are you comfortable, Mr. Sinclair?
<clears throat> żeby znaleźć ekskluzywne whisky. Dobra, kozi róg mamy tutaj. Dobra. Nie, tu. Dobra, tak czy siak musimy wyleźć z chaty i... Czekaj, którędy ja zasida? A, dobra, nieważne. No, pokazuje nam tędy, widocznie tędy jest najszybciej. No, siema, człapaczku. Dobra, spadaj, nie mam czasu. Muszę iść do koziego rogu.
Okay, find this vintage whiskey and get...
Wow! Chwila, chwila.
<sighs> No whiskey.
Ale... A. Dobrze poszłem. Ja, no tu jest zaznaczone. Dobra, tak mnie wszystko prowadziło, tak zaznaczone zostało. Spadaj, flaku. Okej, co tu mamy?
Plenty of empties.
W jakiejś zacnej lodóweczce pewnie będzie. O, hi! Bye bye. Pięknie. Czemu pokazuje mi tu? Jeden pierun, dobra. Szukamy. Nie ma co ściemniać, trzeba szukać.
No sign of it here.
O, siema. Dobra, jesteśmy na piętrze. Czemu coś mam drugi zaznaczone? Chyba sobie zaznaczyłem przez przypadek jedna lokacja, a F3, usuń punkt docelowy, dobra. O, powiedzmy, że tu, o, Mr. Łamacz. Dobra, jak tam z twoją wytrzymałością, kolego? No i myślę, że rzucimy w ciebie po prostu i się spalisz. O, nawet nie zdążył tąpnąć, czyli jest dobrze. O, to co było? Tu się chłop dobiją. Nie wiadomo po co. O, to miejsce jest teraz strzelba pułapka, rozbrój, ale cufal. O, kolejna strzelba pułapka. Chyba dobrze my trafili. Tak myślę. Kurde. Teraz już dostałem z czegoś. O, drzwi się otwarły. Pokazuje mi na dół. I no ciekawi mnie. O, jest tu coś.
Locked. This guy must have been a real booze fiend.
Potrzebujesz klucz do sejfu Cindy.
Girlfriend had the key.
Aha, czyli coś czuję, że musimy znaleźć zombiaka, co się nazywa Cindy. Dobra, na razie tych spalimy, robaczków. Cindy. Cindy, gdzie jesteś? Słyszę, jak ktoś coś je. O, Cindy. Cindy krzykaczka. Chodź tu, Cindy. Przypalimy ci dupsko.
Oj, to chyba nie miało tak wyglądać. Czekaj, uleczymy się. O kurde, kolega hello. O, dobra, to nie miało też tak wyglądać. Dobra, leczymy, leczymy. O, niedobrze. Niedobrze, trzeba ją zlikwidować, bo... O właśnie, bo zaraz zginę. Zamknij japę już na wieki. O. Dobra. Cindy krzykaczki został... O, on bye bye robi. O, ja. Kurde, co ty masz za odporność, stary? O. Wszyscy? Wszyscy. Nawet jakiś fajny młotek tu leży, ale nie mam po prostu miejsca, żeby go zabrać, tak więc coś zlikwiduję. Ej, jak to nie mam miejsca? Aha, już go zabrałem przez przypadek, nawet nie zauważyłem. Myślałem, że nie mam miejsca. Dobrze, tak więc pani Cindy była tutaj, a teraz musimy iść... O, proszę, kolejny jakiś fajny młotek. Młotek ciesielski, doskonały. Okej. No to możemy kontynuować i iść... Chwila. Gdzie był ten safe? Kurde, nie chce mi się z tobą walczyć, ale on chyba był u góry, nie? Ja. Dobra. Siemano. Whisky.
This is the stuff.
Yeah.
I am almost tempted to keep it.
Po podniesieniu tej whisky musimy udać się do Koziego Rogu, tak więc do zobaczenia na miejscu.
No, you keep wine in a wine cellar.
Wino w piwniczce. Ja, było tu takie coś, nie? Na dole. O, tu.
Looks cheap.
Weź wino. O kurde. To krzykacz. Chyba czegoś.
This one just feels expensive. Must be right.
Zabij wściekłe zombie z Koziego Rogu. Dobra, pozbierałem jakieś wino tutaj. No, dobra, dawaj. Fuh. Dobra, chyba wszystko.
Oh, this ain't it.
To nie to. Aha, czyli jeszcze jakieś wino gdzieś wisi.
Oh, this ain't it.
O, o, o. Bye bye, nos prawie rozpieprzył. No i gdzie te nasze luksusowe wino, co? Zabij wściekłe zombie. Jeszcze ja mam zabijać. To ile ich tu będzie wyłazić? No, są my w tej piwniczce. Już naprawdę nie wiem.
You there, kid?
O.
If you're still down at that modern mansion, look out for a cigar box. The finest Cuban.
Aha, trzeba było nacisnąć na drzwi, serio.
Gave them as a housewarming gift, and I got a hankering.
Hey, we had a deal here.
<laughs> Then I'll sweeten the deal. Check their master bedroom, and you'll find a little something extra.
Czyli jeszcze coś musimy znaleźć w takim razie, a? Zwęć cygara z głównej sypialni. Dobra, to do góry. Uniwersalny klucz potrzebujesz. Kolczasty szwendacz. Klucz, skąd tu klucz wziąć? A nie umiemy się tam jakoś inaczej dostać? Zaraz sprawdzimy górne piętro.
Dobra, bo to trzeba się dostać tutaj poniżej, nie? <gasps> O, właśnie. Dobra, to był czysty przypadek. O, może tędy po prostu, nie? Cyk. O. No i siema. Chyba. I co? To jest ta Uuu. Sorry, koleżko. To jest ta sypialnia? Tak wygląda. O, klucze. Uniwersalne klucze koziego rogu.
Whiskey, wine, and cigars.
O. Whisky, wino i cygara.
That's everything.
Aha, czyli trzeba było, można powiedzieć, w dwóch lokacjach przeszukać.
Better get back before he orders it.
Dobra. Walka z łamaczem? Czemu nie? Najpierw go ostudzimy, a teraz go podpalimy. Nie rycz, łamago. O, proszę. Pięknie. Dostaliśmy kupa expa za to, za niego. A teraz możemy spokojnie wrócić. No, powiem, taką misję poboczną trochę długo. Trzeba było odwiedzić dwie lokacje, ale myślę, że było warto. Dobra, gdzie teraz? O, tam do góry. No tak, do domu Emmy. Dobra, na razie nie chce mi się z wami gadać. Wracam do Emmy. Znaczy do Curtisa, przepraszam. Żeby dostarczyć mu luksusowe zamówienie. Ło! Aha.
3, 4, uważaj. Wkraczam, Curtis. Siemano, ziomuś.
I insist you join.
Booze and smokes, as your.
Woda i ranie.
You're too good to me, kid. And don't let anyone say that Curtis Sinclair is not a man of his word. You take my rifle, Peggy. And for the cigars, I'll throw in some ammunition to get you started.
No i to mi się podoba.
Oh, cool. That's a nice looking gun.
No właśnie.
Old Peggy's done right by me over the years, but my joints can't handle her kickback no more. Treat her right, and she'll look after you, too.
Appreciate it, but what if zombies get into the house?
No need to worry about me, kid. They can try and bite me. My hide's tougher than a $2 steak. Besides, I can still handle a pistol just fine. <laughs> I'll be all right with Peggy's little sister, Betty, on my hip. <laughs>
Pięknie. Zadanie poboczne ukończone. Luksusy ukończone. Dostarczyliśmy wszystko tak, jak Curtis chciał. Tak więc dziękuję i zapraszam do następnego odcinka.
Salazar, what a woman.
Narra.